Cześć, dzisiaj przeczytam wam historię Wiktorii, która nosi taki tytuł. Wróciłam do domu po ciężkim dniu pracy, ale mój klucz nie pasował. Moja mama napisała, że nie wpuścimy cię, dopóki nie zapłacisz za nasze wakacje. Spędziłem noc w samochodzie, trzęsąc się z zimna. Rano spakowałem swoje rzeczy, zakończyłem umowę najmu i wyjechałem. Wieczorem mój telefon brzęczał od połączeń. Cóż, chodźmy. W domu moich rodziców zawsze było Jessica to i Jessica tamto. Moja starsza siostra nie mogła zrobić nic złego w ich oczach, a ja po prostu tam byłam. Tak było odkąd pamiętam. Jestem Wiktoria, Tory dla większości ludzi, a w wieku dwudziestu siedmiu lat w końcu przyzwyczaiłam się do bycia poboczną osobą w rodzinie Carterów. Pomimo bycia rodzinnym rozczarowaniem, radziłam sobie całkiem nieźle. Miałam solidną pracę jako menedżer do spraw klientów korporacyjnych w Texfair Solutions, zarabiając dobre pieniądze. Moi rodzice nigdy tego nie przyznali. Przez ostatni rok wynajmowałem ładny mały dom w Meadowbrook. Spokojnym przedmieściu około trzydzieści minut od centrum miasta. Miałem nawet rosnące konto oszczędnościowe, które było przeznaczone na zaliczkę na moje własne mieszkanie pewnego dnia. Jessica, lat trzydzieści, wyszła za mąż za swojego ukochanego Ryana trzy lata temu. Mieli wymyślne wesele, na które moi rodzice wydali o wiele za dużo pieniędzy. Oczywiście byłam druhną, ubraną w ohydną brzoskwiniową sukienkę, którą Jessica wybrała specjalnie, ponieważ wiedziała, że będę w niej wyglądać okropnie. Rodzinny obiad dziś wieczorem, mama napisała mi S M S a we wtorek rano, nie spóźnij się jak ostatnio. Westchnęłam, wpatrując się w telefon. Rodzinne obiady były comiesięcznymi sesjami tortur, które znosiłam z jakiegoś źle ulokowanego poczucia obowiązku. Odpowiedziałem jednak prostym będę i wróciłem do przygotowań do porannego spotkania. Tego wieczoru wjechałem na podjazd moich rodziców, zauważając lśniącego, nowego S U V a Jesiki już tam zaparkowanego. Oczywiście wyszła wcześniej. Prawdopodobnie pomagając mamie w kuchni i zdobywając więcej punktów ulubionego dziecka. Kolacja wyglądała tak, jak zwykle. Mama wypytywała Jesice o jej pracę w biurze nieruchomości, tata z dumą kiwał głową na wszystko, co mówiła moja siostra, a ja dłubałam w jedzeniu, od czasu do czasu odpowiadając na bezpośrednie pytania jak najmniejszą liczbą słów. Potem, podczas deseru, Jessica dramatycznie odchrząknęła. Mama, tata, Ryan i ja mamy ekscytujące wieści. Przygotowałam się na ogłoszenie ciąży, już wyobrażając sobie, jak bardzo pogorszy się moje życie, gdy Jessica urodzi pierwszego wnuka. Postanowiliśmy założyć własną firmę, oznajmiła Jessica, chwytając Ryana za rękę. Moi rodzice zaczęli wiwatować, a mama wręcz klaskała. Kochanie, to cudownie, zachwycała się mama. Co to za biznes? Butik z odzieżą z wyższej półki, powiedziała Jessica, promieniejąc. Znaleźliśmy idealną przestrzeń handlową w centrum miasta. Kropka, to zwróciło moją uwagę. Mam dyplom z zarządzania biznesem.
Na który ciężko pracowałam, w przeciwieństwie do Jesiki, która ledwo zdała egzamin licencyjny z nieruchomości. Czy przeprowadziłaś analizę rynku? Zapytałem, starając się zachować neutralny ton. Handel detaliczny w centrum miasta może być dość konkurencyjny. Jessica przewróciła oczami. Nie zaczynaj, Toraj. Nie każdy musi myśleć o wszystkim tak jak ty. Kropka. Nie rozmyślam, to są podstawowe pytania biznesowe. Czy obliczyłaś koszty rozpoczęcia działalności, oczekiwane przychody, próg rentowności? Właśnie dlatego nikt nie lubi z tobą rozmawiać, warknęła Jessica. Nie wiesz nic o handlu detalicznym modą, to moja pasja. Jessica wyprostowała się. Właściwie jest jeszcze jedna rzecz. Potrzebujemy trochę kapitału, aby zacząć. W pokoju zapadła cisza. Miałem złe przeczucia co do tego, dokąd to zmierza. Mieliśmy nadzieję, kontynuowała Jessica, patrząc na naszych rodziców, że moglibyście nam pomóc. Może wziąć kredyt hipoteczny na dom, kiedy biznes się rozkręci, spłacimy go wraz z odsetkami. To pewna rzecz, kropka Szczęka mi opadła. Byli właścicielami tego domu od trzydziestu lat. Był praktycznie spłacony. To okropny pomysł, wymamrotałem, zanim zdołałem się powstrzymać. Mamo, tato, nie możecie ryzykować swojego domu na biznes, który nawet jeszcze nie wystartował, a zwłaszcza nie na biznes detaliczny z tak wysokim wskaźnikiem niepowodzeń. Biznes nie upadnie, upierała się Jessica, jej głos się podnosił. Boże, Toraj, jesteś po prostu zazdrosna, bo Ryan i ja ryzykujemy coś, w co wierzymy, podczas gdy ty marnujesz swoje życie w tej korporacyjnej pracy. Zazdrosna, powtórzyłam z niedowierzaniem. Próbuję uchronić mamę i tatę przed bezdomnością. Nie, próbujesz się upewnić, że mi się nie uda, krzyknęła Jessica, wstając. Zawsze byłaś o mnie zazdrosna. Nie możesz znieść myśli, że może mi się udać, że mogę zarobić więcej pieniędzy niż ty z twoim wymyślnym dyplomem biznesowym. Jessica miała teraz łzy w oczach, fałszywe, które doprowadziła do perfekcji. By postawić na swoim. Wstałem od stołu. To niedorzeczne. Nie zamierzam tu siedzieć i być oskarżana o rzeczy, których nie robię. Mamo, tato, proszę, przemyślcie to dokładnie, zanim podejmiecie jakiekolwiek decyzje. Tak zrobimy, kochanie, powiedziała mama, ale jej ton jasno wskazywał, po czyjej jest stronie. Pożegnałam się z rodzicami, zignorowałam siostrę i jej męża i wyszłam. Jadąc do domu, nie mogłam pozbyć się dręczącego uczucia w żołądku. Wiedziałem dokładnie, co się stanie. Jessica będzie płakać i manipulować, moi rodzice ulegną, a ja w jakiś sposób będę tym złym, który próbował zapobiec katastrofie. Trzy tygodnie później zadzwonił mój telefon, gdy byłem w trakcie prezentacji w pracy. Zignorowałam go, ale kiedy natychmiast zadzwonił ponownie, usprawiedliwiłam się, halo. Wiktoria, to był mój ojciec używający mojego pełnego imienia. Brzmiał na zmęczonego, daliśmy Jessice i Ryanowi pieniądze na ich biznes.
Zamknęłam oczy, opierając się o ścianę. Ile? Refinansowaliśmy dom. Dwieście tysięcy. Jezu, tato, będzie dobrze, mają solidny biznesplan. Jessica wszystko nam pokazała. Ugryzłem się w język, żeby nie powiedzieć tego, co naprawdę myślę. Mam nadzieję, że się uda, powiedziałem tylko, zanim się rozłączyłem i wróciłem na spotkanie. Prawie rok po tym, jak moi rodzice zastawili swój dom, mój dzwonek do drzwi zadzwonił o jedenastej we wtorek wieczorem. Jeszcze nie spałem, tylko przeglądałem dokumenty na kanapie. Kiedy otworzyłem drzwi, zastałem w nich moich rodziców, wyglądających jakby postarzeli się o dekadę. Oczy mamy były podpuchnięte od płaczu, a tata wydawał się jakoś mniejszy, zgarbiony z pustym spojrzeniem w oczach. Straciliśmy dom, powiedziała mama, jej głos ledwo przekraczał szept. Nie powiedziałam, a nie mówiłam, chciałam, ale załamany wyraz ich twarzy mnie powstrzymał. Wejdź, powiedziałem zamiast tego, odsuwając się na bok. Tej nocy dałem im moją wolną sypialnię. Nie rozmawialiśmy zbyt wiele, powiedzieli mi absolutne minimum. Butik Jesiki i Ryana upadł po ośmiu miesiącach. Przepuścili pieniądze przez zbyt drogie zapasy, absurdalną dzierżawę i kilka podróży służbowych na pokazy mody, które tak naprawdę były tylko drogimi wakacjami. Kiedy firma upadła, moi rodzice nie byli w stanie spłacać kredytu hipotecznego. Bank wypowiedział im umowę tego samego ranka. Następnego dnia zadzwoniłem do szefa i poprosiłem o pracę z domu. Pomogłem rodzicom zabrać z domu to, na co pozwolił im bank. Zdjęcia rodzinne. Trochę ubrań. Porcelanę mamy, która była prezentem ślubnym od jej matki. To tylko tymczasowe, powtarzał tata, gdy wnosiliśmy pudła do mojego wynajętego domu. Dopóki nie staniemy na nogi. Przytaknęłam, nie ufając sobie na tyle, by powiedzieć coś, czego bym żałowała. Dwa tygodnie później spadła kolejna bomba. Wróciłam do domu po rzadkim dniu w biurze i zastałam samochód Jesiki i Ryana na moim podjeździe. Moja siostra siedziała przy kuchennym stole, jakby była właścicielką tego miejsca. A Ryan przygarbił się obok niej. Oto i ona, powiedziała Jessica z uśmiechem, który nie sięgał jej oczu. Co się dzieje? Zapytałam, odkładając torbę z laptopem. Mama wyszła z kuchni z filiżanką herbaty. Jessica i Ryan potrzebują miejsca na jakiś czas. Właściciel ich eksmitował, bo zalegają z czynszem. Powiedziałaś im, że mogą zostać tutaj, w moim domu? Starałam się utrzymać głos na poziomie. Jesteśmy rodziną, Toraj, powiedział tata z salonu, nie odrywając wzroku od telewizora. Rodzina trzyma się razem. Spojrzałam na siostrę. Miała na tyle przyzwoitości, by przynajmniej wyglądać na lekko zawstydzoną, choć znałam ją na tyle dobrze, by wiedzieć, że to tylko pozory. Pomożemy, obiecała. Ja posprzątam, a mama ugotuje dla wszystkich. Nawet nie będziesz wiedział, że tu jesteśmy. Co mogłem zrobić? Wyrzucić moją bezdomną rodzinę na ulicę. Zgodziłam się więc na ich układ.
Mama zajęłaby się gotowaniem, Jessica sprzątałaby w weekendy. A ja kupowałabym artykuły spożywcze dla wszystkich. Tata i Ryan, no cóż, tak naprawdę nie zaproponowali, że cokolwiek zrobią. Pierwszy miesiąc był do zniesienia. I tak przez większość nocy pracowałam do późna, więc wracałam do domu i zastawałam gotową kolację. Wszyscy jedli razem, prowadzili niezręczną pogawędkę, a potem wycofywali się do przydzielonych im miejsc. Moi rodzice w wolnym pokoju, Jessica i Ryan w przerobionej jaskini, a ja w mojej sypialni. Dom był mały jak na pięć dorosłych osób, ale daliśmy radę. Ale już w drugim miesiącu zaczęły pojawiać się pęknięcia. Wracałam do domu i znajdowałam nieumyte naczynia w zlewie. Mama przestała gotować dla pięciu osób, twierdząc, że to za dużo pracy w jej wieku. Zamiast tego przychodziłam do domu i zastawałam moich rodziców gotujących obiad dla siebie, a Jessica i Ryan robili to samo. Oba posiłki były zrobione z produktów, za które zapłaciłam. Tymczasem dla mnie nic nie zostało. Po trzeciej nocy z rzędu. Kiedy po powrocie z pracy zastałam pustą lodówkę, zaczęłam jadać w kawiarni niedaleko mojego biura, zanim wróciłam do domu. Był to dodatkowy wydatek, którego nie potrzebowałem, ale lepsze to niż chodzenie głodnym. Obiecane przez Jessicę weekendowe sprzątanie stawało się coraz bardziej sporadyczne. Zawsze miała jakąś wymówkę, była zbyt zmęczona nową pracą na pół etatu, bolała ją głowa, spotykała się z przyjaciółmi, aby nawiązać kontakty w celu znalezienia lepszych możliwości zatrudnienia. Pewnego sobotniego poranka w połowie trzeciego miesiąca miałem dość. Zamiast pójść do sklepu spożywczego, jak robiłam to w każdy weekend, zostałam w łóżku, czytając powieść, którą próbowałam skończyć od tygodni. Po południu moja rodzina wróciła z wizyty u krewnych i zastała pustą lodówkę. Mama wtargnęła do mojego pokoju bez pukania. W domu nie ma jedzenia, powiedziała oskarżycielsko, jest sobota. Zawsze robisz zakupy w sobotę. Postanowiłam dzisiaj tego nie robić, powiedziałam, zachowując swobodny głos. A kiedy zamierzałeś nam powiedzieć? Jesteśmy głodni. Odłożyłam książkę. Mam dość kupowania produktów spożywczych, które znikają, zanim zdążę je zjeść. Od teraz każdy może kupować własne jedzenie. Twarz mamy przybrała niepokojący odcień czerwieni. Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Zrobiliśmy dla mnie, przerwałem jej. Mieszkasz w moim domu bez czynszu. Prosiłem tylko, żebyś gotowała, a Jessica sprzątała. Żadna z tych rzeczy już się nie dzieje. Odwróciła się i wyszła. Słyszałem, jak skarżyła się tacie i Jessice w salonie, a ich głosy były coraz bardziej oburzone. Włożyłem słuchawki do uszu i wróciłem do książki. Ciche traktowanie trwało tydzień. To było dziecinne, ale dziwnie spokojne. Kupowałem własne artykuły spożywcze i wkładałem je do małej mini lodówki.
którą kupiłem do mojej sypialni. Przychodziłem i wychodziłem z domu i nikt się do mnie nie odzywał. W końcu zimna wojna w moim domu się odwróciła. Pewnego wieczoru moja matka podeszła do mnie, gdy szłam do pokoju z kolacją na wynos. Wiktoria, możemy porozmawiać? Zapytała, używając mojego pełnego imienia, jak zawsze, gdy starała się być poważna. Przytaknęłam i poszłam za nią do kuchennego stołu. Tata, Jessica i Ryan już tam siedzieli, wyglądając poważnie. Zastanawialiśmy się, zaczęła mama, spoglądając na pozostałych w poszukiwaniu wsparcia. Sprawy nie układały się ostatnio najlepiej. Chcemy to naprawić. Jessica wtrąciła się, jej głos był łagodniejszy niż zwykle. Wiemy, że nie dawaliśmy z siebie wszystkiego. Uniosłem brew, ale milczałem. Chcielibyśmy wrócić do naszych pierwotnych ustaleń, kontynuowała mama. Będę gotować obiady dla wszystkich, a Jessica będzie sprzątać w weekendy. Jeśli znów zaczniesz kupować artykuły spożywcze. Przyjrzałam się ich twarzom, próbując ustalić, czy są szczerzy. Tata nie był w stanie spojrzeć mi w oczy. Ryan wiercił się z papierową serwetką. Jessica starała się wyglądać na skruszoną, choć widziałam kalkulację kryjącą się za jej wyrazem twarzy. Skąd ta nagła zmiana zdania? Zapytałem. Tęsknimy za byciem rodziną, powiedziała mama. I bądźmy szczerzy, żadny z nas nie może sobie pozwolić na kupowanie oddzielnych artykułów spożywczych. Przynajmniej to było szczere, rozważyłem swoje opcje. Prawda była taka, że ja też tęskniłam za domowymi posiłkami. A ciche traktowanie, choć spokojne, było również samotne. Okej, w końcu się zgodziłam, ale jeśli sprawy znów przybiorą zły obrót, to koniec. Nie dam się wykorzystywać we własnym domu. Wszyscy ochoczo przytaknęli i tak po prostu wróciliśmy do naszego pierwotnego układu. Przez kilka tygodni wszystko szło gładko. Mama gotowała obfite obiady, Jessica dokładnie sprzątała w weekendy, a ja dbałam o zapasy w lodówce. Nie byliśmy dokładnie Brady Bunch. Ale było znośnie. Pewnego wieczoru na początku listopada zauważyłem zmianę w atmosferze, kiedy wróciłem do domu. Mama, tata, Jessica i Ryan siedzieli już przy stole, ale zamilkli, gdy weszłam do pokoju. Wymienili spojrzenia, gdy odwiesiłam płaszcz i umyłam ręce. Co się dzieje? Zapytałam, zajmując miejsce przy stole. Mama podała zrobioną przez siebie lasagna z uśmiechem, który wydawał się zbyt promienny. Właśnie rozmawialiśmy o święcie Dziękczynienia, do którego zostały tylko dwa tygodnie, powiedziała. Racja, powiedziałam, przyjmując talerz, który mi podała. Będę musiała pracować dzień wcześniej, ale powinnam być w stanie pomóc w gotowaniu w tym dniu. Wokół stołu pojawiły się kolejne spojrzenia. Właściwie, powiedziała Jessica, odkładając widelec, myśleliśmy o zrobieniu czegoś innego w tym roku. Pomyśleliśmy, że fajnie byłoby uciec. Małe wakacje, by oczyścić nasze głowy po tym wszystkim, co wydarzyło się w tym roku. Przerwałem w połowie kęsa, wakacje.
Gdzie jest taki piękny ośrodek w Sedonie, powiedział tata, nagle ożywiony. Mają tam specjalny pakiet na święto dziękczynienia ze wszystkimi tradycyjnymi potrawami, ale bez pracy. Plus piesze wycieczki, zabiegi spa, wszystko. Brzmi drogo, skomentowałam, rozglądając się po stole. Ponownie zapadła cisza, przerywana jedynie odgłosem widelców uderzających o talerze. Więc, zapytałam, gdy nikt się nie odezwał, pytasz, czy chcę do ciebie dołączyć? Ponieważ już wspomniałem, że muszę pracować w tym tygodniu. Wiemy, że nie możesz przyjść, powiedziała szybko Jessica. Właśnie dlatego pomyśleliśmy, że to będzie idealny czas na wyjazd. Żebyś nie miała wyrzutów sumienia, że cię to ominęło. Odłożyłem widelec. Skoro wszyscy wiecie, że nie mogę przyjechać, to dlaczego mówicie mi o tym planie wakacyjnym, więcej niewygodnej ciszy? Chcesz, żebym za to zapłaciła, powiedziałam bez ogródek, zdając sobie sprawę z tego, co się stało. O to właśnie chodzi. Mama sięgnęła przez stół i poklepała mnie po dłoni. Niedokładnie zapłacić, ale trochę pomóc. Wszyscy potrzebujemy przerwy, Toraj, to był taki ciężki rok. Chcesz, żebym sfinansowała wakacje, na które nawet nie jadę? Stać cię na to, powiedziała Jessica, a w jej głos znów wkradła się nutka jej zwykłej pretensjonalności. Wszyscy wiemy, ile zarabiasz. Nie o to chodzi, odpowiedziałem, czując, jak podnosi mi się ciśnienie. Chodzi o to, że prosisz mnie, abym zapłaciła za luksusowe wakacje dla czwórki dorosłych, którzy nie wnoszą nic do tego gospodarstwa domowego. Jesteśmy rodziną, powiedział tata, jakby to wszystko wyjaśniało. A twoja matka i ja nie stajemy się coraz młodsi. Zasługujemy na to, by cieszyć się naszymi złotymi latami. A Ryan i ja wciąż dochodzimy do siebie finansowo, dodała Jessica. Mogą minąć lata, zanim staniemy na nogi. Spojrzałam na każdego z nich po kolei, na tych ludzi, którzy mieli mnie kochać. Ale zdawali się widzieć we mnie tylko bankomat. Nie, nie zapłacę za twoje wakacje. Jeśli chcecie pojechać do kurortu na święto dziękczynienia, musicie sami za to zapłacić. Ale nas nie stać, zaczęła Jessica. Więc nie możecie jechać, przerwałem. Tak właśnie działają pieniądze. Jeśli cię na coś nie stać, nie możesz tego mieć. To samolubne, powiedział Ryan, po raz pierwszy zabierając głos. Po tym wszystkim, co zrobiła dla ciebie rodzina. Zaśmiałam się krótkim, gorzkim głosem. Co dokładnie ostatnio dla mnie zrobiłeś? Mieszkasz w moim domu bez czynszu. Jesz jedzenie, za które płacę. Korzystasz z mojej hojności na każdym kroku. Wychowaliśmy cię, powiedziała mama, a jej głos drżał albo z prawdziwego wzruszenia, albo z udawanego. Poświęciliśmy się dla ciebie. Kropka. Od miesięcy spłacam ten dług, odparłem. Ale nie zgadzam się na finansowanie luksusowych wakacji. Reszta kolacji minęła w mroźnej ciszy. Jak tylko skończyłam jeść, wymówiłam się i poszłam do swojego pokoju.
Zamykając za sobą drzwi. Słyszałem ich przyciszone, gniewne głosy w salonie, ale włączyłem telewizor, aby ich zagłuszyć. Następnego ranka wszyscy nadal traktowali mnie z przymrużeniem oka. Poszedłem do pracy i skupiłem się na głównym projekcie, który prowadziłem, zostając do późna, aby uniknąć powrotu do domu w toksycznej atmosferze. Stało się to moją nową rutyną. Wczesne poranki, późne noce, minimalna interakcja z rodziną. Tydzień ciągnął się w ten sposób. Napięcie w domu stawało się nie do zniesienia. Nikt nie zwracał się do mnie bezpośrednio, choć od czasu do czasu wchodziłem do pokoju i znajdowałem ich szepczących do siebie, którzy milkli, gdy mnie zauważali. Pewnej nocy, na tydzień przed świętem Dziękczynienia, zostałem później niż zwykle w biurze, pracując nad sfinalizowaniem projektu, który miał zostać ukończony przed świętami. Gdy skończyłem, była już prawie północ. Biuro było puste, personel sprzątający przyszedł i wyszedł. A ja byłem wyczerpany. Chciałem tylko wrócić do domu, wziąć gorący prysznic i położyć się do łóżka. Droga do domu była cicha, ulice puste o tej porze w tygodniu. Kiedy wjechałem na podjazd, zauważyłem, że wszystkie światła w domu są wyłączone. Wszyscy muszą spać, pomyślałem, co było ulgą. Żadnych niezręcznych spotkań dziś wieczorem. Podszedłem do drzwi wejściowych z kluczami w ręku i wsunąłem klucz do zamka. Nie chciał się przekręcić. Spróbowałem ponownie, delikatnie nim poruszając, myśląc, że może się zaciął. Nadal nic. Wyciągnąłem klucz i spojrzałem na niego w świetle werandy. To był zdecydowanie mój klucz do domu, ten, którego używałem przez ostatni rok. Wtedy to do mnie dotarło. Zmienili zamki. Niedowierzanie szybko zmieniło się w złość, gdy zacząłem pukać do drzwi. Kiedy nikt nie odpowiadał, zadzwoniłem do drzwi wielokrotnie, przytrzymując go, aż dzwonki stały się jednym ciągłym, irytującym dźwiękiem, który z pewnością obudziłby wszystkich w środku. Nadal nic. Ale wtedy zauważyłem ruch za zasłonami. Ktoś był w domu i nie spał, obserwując mnie, ale odmawiając odpowiedzi. Zaczęłam walić w drzwi. Wiem, że tam jesteś. Natychmiast otwórz drzwi. Bez odpowiedzi. Cofnąłem się i spojrzałem na drugie piętro. Światło w pokoju rodziców zamigotało na chwilę, gdy ktoś zajrzał przez żaluzję. Mój telefon zabrzęczał w kieszeni. S M S od mojej matki brzmiał. Nie wpuścimy cię, dopóki nie zgodzisz się zapłacić za nasze wakacje. To dla twojego dobra, Wiktoria, musisz nauczyć się być mniej samolubna. Wpatrywałam się w wiadomość, nie mogąc zrozumieć, co się dzieje. Moja własna rodzina zamknęła mnie w moim własnym domu, domu, za który płaciłam, aby wyłudzić ode mnie pieniądze. Mogłem zadzwonić na policję, w końcu to był mój dom. Miałem umowę najmu, na której widniało moje nazwisko. Ale coś mnie powstrzymało. Może była to ostatnia groźba rodzinnej lojalności, którą wciąż posiadałem, a może po prostu wyczerpanie. Zamiast tego wróciłem do samochodu.
Włączyłem ogrzewanie na pełną moc i próbowałem ułożyć się jak najwygodniej na siedzeniu kierowcy. Sen przychodził niespokojnie, przerywany zimnem, które wkradało się za każdym razem, gdy silnik wyłączał się, by oszczędzać paliwo. O świcie obudziłem się cały, sztywny i drżący. Patrzyłem, jak w domu zapalają się światła, a postacie przesuwają się za zasłonami. Poranna rutyna w moim domu, podczas gdy ja siedziałem zamknięty w samochodzie. Około siódmej otworzyły się frontowe drzwi i wyszła z nich moja matka. Podeszła do mojego samochodu z uśmiechem, który sprawił, że krew się we mnie zagotowała. Opuściłem szybę na tyle, by ją usłyszeć. Miałaś czas na przemyślenie naszej rozmowy? Zapytała miło, jakby nie zmuszała mnie do spędzenia nocy w samochodzie. Przytaknąłem powoli, mój umysł nagle stał się krystalicznie czysty pomimo nieprzespanej nocy. Tak. Jej uśmiech poszerzył się. To dobrze. W takim razie możesz już wrócić do środka. Wysiadłem z samochodu, rozciągając bolące plecy i poszedłem za nią do drzwi wejściowych. W środku mój ojciec, Jessica i Ryan siedzieli przy kuchennym stole i jedli śniadanie. Podnieśli wzrok, gdy weszłam, a ich miny były mieszanką zadowolenia i udawanej troski. Dzień dobry, śpiochu, powiedziała Jessica z uśmiechem. Chcesz naleśniki? Nie odpowiedziałam, zamiast tego przeszłam obok nich prosto do mojej sypialni i zamknęłam drzwi. Zadzwoniłam do szefa, wyjaśniając, że muszę wziąć dzień wolny z powodów rodzinnych. Był wyrozumiały, rzadko brałam wolne. Potem czekałam, słuchając odgłosów mojej rodziny szykującej się do pracy. Jeden po drugim wychodzili z domu. Tata i mama do pracy na pół etatu, Jessica i Ryan do wszystkiego, co robili w ciągu dnia. W końcu, około dziewiątej, dom był pusty. Ruszyłam szybko, z szafy wyciągnęłam walizki, które zachowałam z ostatnich wakacji. Spakowałam się metodycznie, ubrania, przybory toaletowe, ważne dokumenty. Kilka sentymentalnych przedmiotów. Wszystko inne można było wymienić. Następnie zadzwoniłem do właściciela. Muszę wypowiedzieć umowę najmu, powiedziałem mu. Czy coś jest nie tak z domem? Zapytał, brzmiąc na zaniepokojonego. Nie, to sprawa rodzinna. Muszę się wyprowadzić, wyjaśniłem pokrótce sytuację, pomijając bardziej upokarzające szczegóły. Umowa najmu pozwala na rozwiązanie umowy z trzydziestodniowym wypowiedzeniem, ale jestem gotowa zapłacić za następny miesiąc w całości, jeśli pozwolisz mi się wyprowadzić już teraz. Był zaskakująco wyrozumiały. Zatrzymaj tam swoją rodzinę do końca miesiąca, jeśli musisz, a potem ja przejmę mieszkanie, bez żadnych kar. Dziękuję, powiedziałem, szczerze wdzięczny. Czy mógłbyś wyświadczyć mi jeszcze jedną przysługę? Mógłbyś wpaść dzisiaj i dać im znać. Wolałbym sam nie prowadzić tej rozmowy. Jasne, zgodził się. Wpadnę dziś po południu. Załadowałem do samochodu wszystko, Co mogłem zmieścić. W przypadku większych przedmiotów zadzwoniłem do magazynu i umówiłem się na małą jednostkę. Następnie wysłałam S M S a do mojej przyjaciółki Emi, która mieszkała po drugiej stronie miasta. Natychmiast zaoferowała swój pokój gościnny na tak długo, jak tego potrzebowałem. Wczesnym popołudniem już mnie nie było. Nie zostawiłem niczego, bez czego nie mógłbym żyć. Gdy odjeżdżałem, poczułem dziwną lekkość. Po raz pierwszy od miesięcy, a może nawet lat, nie czułem na sobie ciężaru oczekiwań i żądań mojej rodziny. Tego wieczoru zaczęły napływać telefony i S M S Y. Mój telefon nieustannie brzęczał od wiadomości od moich rodziców i Jesiki, od gniewnych oskarżeń po płaczliwe błagania. Zignorowałem je wszystkie, ostatecznie całkowicie wyłączając telefon. Następnego dnia w pracy recepcjonistka zadzwoniła do mojego biura. Twoja rodzina przyszła się z tobą zobaczyć. Zszedłem na dół i zastałem ich czekających w holu. Mama płakała, tata dramatycznie trzymał się za klatkę piersiową. Jessica załamywała ręce. Wyprowadziłem ich na zewnątrz, by porozmawiać, nie chcąc robić sceny przed moimi kolegami. Błagali i prosili, obiecując, że się zmienią. Mama szlochała, że nie będzie miała dokąd pójść, gdy właściciel mieszkania eksmituje ich pod koniec miesiąca. Słuchałem tego wszystkiego z dystansem, który zaskoczył nawet mnie. Kiedy w końcu zabrakło im słów, zareagowałem ze spokojem, o którym nie wiedziałem, że posiadam. Sami to wybraliście, powiedziałem imienia. Zamknęliście mnie w moim własnym domu i zmusiliście do spania w samochodzie. Teraz możecie zrobić to samo. Dwa tygodnie później zamieszkałem w nowym mieszkaniu po drugiej stronie miasta. Zablokowałem ich numery i usunąłem ich z moich mediów społecznościowych. Właściciel mieszkania potwierdził, że wyprowadzili się do miejsca, którego nie znałem i nie obchodziło mnie to. Po raz pierwszy w moim dorosłym życiu byłem naprawdę zdany na siebie i nie miałem nikogo, kogo mógłbym zadowolić. Moje konto oszczędnościowe, które nie było już drenowane przez utrzymywanie czterech dodatkowych dorosłych osób, zaczęło ponownie rosnąć. Może będę miał wystarczająco dużo na zaliczkę na własny dom wcześniej niż myślałem. Czasami zastanawiałem się, czy nie byłem zbyt surowy, całkowicie odcinając ich od siebie. Ale potem przypominałem sobie noce spędzone w samochodzie, miesiące bycia wykorzystywanym, lata bycia na drugim miejscu. I wiedziałem, że dokonałem właściwego wyboru.